Cześć! Dzisiejszy filmik o tym, dlaczego nie rozpoczynamy nauki gry na flecie prostym od dźwięku C, najniższego. Zauważyłam, że wiele osób, które pierwszy raz trzyma flet w ręku, pierwsze co robią, to chcą od razu chwycić wszystkimi palcami instrument i zagrać dźwięk C. Wiecie co, ten dźwięk po prostu jest bardzo trudny. Wiele osób ma problem z tym, żeby go wydobyć. A po co zaczynać naukę od dźwięku najtrudniejszego? Yy, bardzo łatwo jest się w ten sposób zniechęcić. Dlatego moja propozycja jest taka, zacznijmy naukę od dźwięku H. Zobaczcie, to są tylko dwa palce. Tylko dwa palce. Więc zacznijmy naukę od dźwięku H. Na pewno ten dźwięk uda Wam się dobrze zagrać.